Pierwszy etap to jest zapładnianie. Czyli wiele razy w swoim życiu masz takie okresy, gdzie siedzisz w sobie bardziej i myślisz, co byś chciał. Marzysz, wizualizujesz sobie pewne rzeczy, myślisz, że chciałbym, żeby to się stało, chciałbym, żeby było tak, chciałbym, żeby mi się przytrafiła ta rzecz, żeby było fajnie. To jest okres zapładniania. Tutaj nic się nie będzie działo. Nie przyciągniesz tych rzeczy w tym okresie. I to jest okej. Taki okres jest potrzebny. Dobrze jest odgrywać ten etap, gdzie siedzisz w sobie i myślisz. Coś ci się nie podoba w życiu i marzysz o tym, że chciałbyś, żeby było inaczej. To jest zapładnianie. Zapładniasz się pomysłami, myślami, co byś chciał, co by było fajne, co ci się podoba, co wolisz. To jest potrzebny okres, ale w tym okresie czasu nie przytrafi ci się coś niesamowitego. To jest pierwszy etap przyciągania. Drugi etap przyciągania to jest ten moment, gdzie zaczynasz działać. Myślisz sobie, dobra, chcę pewne rzeczy, chcę, żeby było fajnie, co muszę zrobić? Muszę zrobić to, muszę się nauczyć tego, muszę zadbać o to, muszę zrobić tą rzecz, muszę popracować nad sobą. I działasz, nie? Działasz. Czytasz kolektyw, nie? I widzisz, żeby mieć te rzeczy, jakie są przekonania w kolektywie, jakie rzeczy muszę zrobić, żeby mieć te rzeczy, które chcę mieć. Dokształcasz się, uczysz się. Muszę zrobić to. Jak zrobię to, to będą większe szanse, że osiągnę tą rzecz, którą chcę. Wcześniej zapładniałeś i myślałeś, teraz działasz. Jak działasz, to nie przyciągniesz tych niesamowitych rzeczy. To jest drugi etap. Działanie to jest drugi etap. W trzecim etapie, w odpuszczaniu, przyciągniesz te niesamowite zdarzenia. Jak dojdziesz do tego etapu, gdzie odpuszczasz? Jak zaczniesz działać na drugim etapie, czyli będziesz robił rzeczy, muszę pracować nad tym, muszę zrobić to, żeby stało się. Będziesz działał, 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 działał. Nic niesamowitego się dzieje, ale są takie małe efekty, takie stabilne, małe efekty. To, co robisz, przynosi takie efekty małe. Nie ma tego czegoś wielkiego. Takie małe efekty. I się czujesz fajnie ze sobą. W momencie, gdzie chwycisz taki flow, w momencie, gdzie chwycisz taki moment, w momencie, gdzie chwycisz taki moment, abstrakcja. Ten moment, gdzie to twoje działanie stanie się takie we flow, czyli Będziesz miał pewną rutynę, gdzie będziesz robił rzeczy, które są dobre dla ciebie, które sprawią prawdopodobnie, że osiągniesz to, co chcesz osiągnąć. Ale jak zapomnisz się w tej rutynie, czyli będziesz robił te rzeczy dla samego robienia, nie będziesz miał cały czas w głowie, że muszę to zrobić, żeby osiągnąć tę rzecz, muszę to zrobić, żeby osiągnąć tę rzecz. I nie myślisz o tym, że chcę tą rzecz, chcę tą rzecz, chcę tą rzecz. W momencie, gdzie odpuścisz i wciągniesz się w te działania same w sobie i będziesz miał taką rutynę, gdzie po prostu będziesz się czuł dobrze, bo chwyciłeś taki flow i robisz. Dzisiaj muszę zrobić to, później to, później to, później to. I nie myślisz o tym dlaczego, po prostu muszę to zrobić. Wykonujesz to, wykonujesz to, masz taką fajną energię, czujesz się fajnie, zadowolony, że wykonujesz wszystkie te rzeczy, które miałeś wykonać. I jak zagubisz się w tym, w pewnym sensie, w te, zagubisz się w taki sposób, że zapomnisz się, dlaczego to robisz. Po prostu będziesz się czuł fajnie, będziesz wykonywał swoją robotę, nie? Jak zapomnisz się, to wtedy nagle, w niespodziewany sposób, pamiętaj, to będzie w niespodziewany sposób. To nie będzie tak, że będziesz czekał, o idzie, idzie i będzie. Nie. Jak się zapomnisz? Tak jak idziesz na trening czasami, nie? Idziesz na trening, jakikolwiek trening, cokolwiek trenujesz, jakikolwiek sport, to na początku jest trudno. I musisz wykonywać pewne ruchy prawidłowo. Skupiasz się, żeby to robić dobrze, zgodnie z zasadami Matrixa, świata. Muszę to wykonać tak, muszę to wykonać tak, żeby było prawidłowo. I wykonujesz, wykonujesz, wykonujesz i w pewnym momencie chwytasz taki flow, gdzie już nie myślisz o tym, jak muszę to zrobić, jaki efekt musi być, po prostu same ruchy, robisz dla samego ruchu i enjoyujesz ten trening. Wtedy magia się dzieje w twoim ciele, wtedy są efekty, wtedy ten trening jest taki dobry. Tak samo tutaj w życiu. Jak zaczynasz działać, to na początku stawiasz jeden krok, muszę to zrobić tak, żeby były te efekty, muszę to zrobić tak, żeby były te efekty, a jak zaczniesz to robić i mieć tą rutynę codzienną, że zrobię to, później to, później to, później to, później to i cieszysz się, uśmiechasz się i enjoyujesz robienie tych rzeczy i zapominasz, że o, muszę coś tam osiągnąć. Jak się zapomnisz i będziesz po prostu szczęśliwą osobą, która robi te rzeczy, które ma do zrobienia, wykonuje, jest w ruchu, bum, nagle pojawia się ta niespodziewana, niesamowita rzecz. To jest ten moment, gdzie przyciągniesz te zbiegi okoliczności. Bo jak wychodzisz na spacer, bo coś ci nie wyszło i w twojej głowie przychodzi myśl, o, chyba mi nie wyszła ta rzecz, żebym się czuł gorzej, żebym miał ochotę iść na spacer. I teraz, skoro idę na ten spacer, to chyba teraz, może to jest z tego powodu, że jak pójdę na ten spacer, to spotkam tą osobę, która zmieni moje życie. W momencie, gdzie pomyślałeś o tym, to to się nie stanie. Teraz weszłeś w okres zapładniania. Teraz weszłeś w okres marzenia. Teraz idziesz na ten spacer i myślisz, ale fajnie by było spotkać tą osobę, która zmieni moje życie na tym spacerze. Teraz zapładniasz. Teraz nie będą się działy rzeczy.
To się stanie, jak nie będziesz tego spodziewał. Jak nie będziesz myślał, dlaczego idziesz na ten spacer, bo po prostu tak wyszło. W ruchu, w twoim życiu jesteś we flow i musisz iść gdzieś tam i dobra, pójdę na spacer, bo coś tam i jesteś we flow i nie myślisz, że coś tam musi się przytrafić. Wtedy, wtedy pojawia się ten owoc twoich myśli i twoich działań, bo odpuściłeś. To jest okres odpuszczania. Okres odpuszczania jest ten moment, gdzie chwyciłeś tą rutynę i już nie, nie myślisz, nie, nie idziesz myślami, że chciałbym to, chciałbym to, chciałbym to, tylko po prostu jesteś tu i robisz tą rzecz, którą masz do zrobienia i czujesz się fajnie z tym. Odpuściłeś, po prostu żyjesz sobie. Moment odpuszczania może przyjść innym sposobem. Może to nie być flow, może to być taki moment, gdzie działasz, działasz, działasz i w pewnym momencie mówisz, wiesz co, nic nie działa, już mam dość, zostawiam to wszystko. Wtedy też może pojawić się, pojawić się ten owoc twoich poprzednich działań, tego, że starałeś się, że robiłeś rzeczy i myślałeś o pewnych rzeczach wcześniej i puściłeś to całkiem i nagle może się pojawić. Ale z mojego doświadczenia lepiej jest na flow odpuszczać. Lepsza energia jest, jak jesteś we flow i po prostu żyjesz i jest fajnie i bum, nagle się pojawia coś. Lepsze to niż jak załamujesz się i wtedy się pojawia.